Dobra.
Mamy 30.
Dedykujemy ten odcinek, tą pętlę dla cioci Madzi.
Ty.
Pozdrowienia.
Okej. 20. 80, schamuj na szczycie, 34 prawy. 10. 5, 4, 3, 2, 1, go, 80. Schamuj na szczycie, 34 prawy. 100. Hamowanie za szczytem, od razu 6 prawy do 3 lewy. Przechodzi 3 minus prawy, 80 prostój. 6 prawy dno, tutaj syf. 40, szczyt śmiało lewą, od razu 6 lewy, długi koniec, zacisk do 4. 100 prostój. 3 plus prawy. Co się dzieje? 3 plus prawy.
O kur...
Poszli, poszli, dobra, lecimy, lecimy, lecimy. 3 plus prawy, 36 lewy schamuj do 3 prawy i przechodzi 3 minus lewy, wypuść, 50 prostój. 5 plus lewy, 40, hamowanie 2 lewy, za balot syf. 2 lewy, za balot syf. 80. 4 prawy, może wypluwa. 80. Hamowanie 5 lewy, do 2 lewy wygrodzenie. I po wygrodzeniu w lewo 30. 5 prawy dno kat, 20, 6 prawy, 30, 5 plus prawy, trzymaj, od razu hamowanie, wygrodzenie od prawej, don't cut. 100 prostój, 6 lewy, do 6 prawy długi, 80, 6 lewy na mostku, może podbija, 80 prostój, 4 plus prawy, bardzo długi, przechodzi w 6 lewy prawy, przechodzi w 6 lewy prawy, przechodzi 6 lewy, wybija, 23 plus lewy do 6 prawy, 50, 5 prawy do 6 lewy, do 4 prawy, przechodzi 4 plus 4 lewy długi line, 20, 6 prawy, 30, 6 prawy dno, 150 prostój, hamowanie szykana od lewej. Idziemy. Hamowanie szykana od lewej. 150. 5 plus lewy.
Teraz 5 plus lewy, 50, 6 lewy, długi in. Przechodzi 5 prawy, dobija długi. I od razu hamowanie szykana od lewej. Od razu hamowanie szykana od lewej. 200 prostój. 5 prawy. Do 6 lewy przez mostek. 6 lewy przez mostek. 50, 6 lewy do 4 lewy don't cut. 20. 5 plus prawy, długi śmiało. 120 prostój. 6 lewy. <laughs> 200. Hamowanie tarka, 2 lewy z drogi. Ślisko, ślisko. Ale zejdziemy. 100. Szczyt śmiało. Za szczytem 100. Schamuj, 4 plus prawy. Do 5 plus lewy. 54 plus lewy długi. 50. 4 prawy opens. 50. 6 lewy. 30. 5 prawy, od razu 5 lewy. Przechodzi w 5 prawy. Do 4 plus lewy długi. I na domie zaciska do 3. I przechodzi w 4 prawy opens. 30 lewą, 5 minus prawy do 5 plus lewy. Z 50. 7 prawy. I 100 lewą. 6 prawy. 40. 6 lewy, 30, hamowanie 5 prawy do 6 lewy i 3 lewy z drogi. I 3 lewy z drogi. 250 prostój. 4 plus prawy. 250. Prostój. Za szczytem 5 lewy. Teraz 5 lewy. 50. Szczyt śmiało. Od razu 4 plus lewy open z długi. 4 plus lewy. I 200 prostój. 6 prawy krótki, 50, 6 lewy zacisk na palu, przechodzi w 6 prawy do 7 lewy. 80, schamuj na sywku, 4 prawy, 50 prostój. 4 prawy na mostek, koniec, sywkat. 80. Szczyt śmiało, 50, 6 lewy długi dno. 230 prostój.
Koniec, hamuj, 5 lewy syf, 50, 7 lewy, 120 przez metę. Grzejemy, gra, hamowanie prawy 2.
Coś strasznie woziło.
10 sekund zeszliśmy.
Spoko.